Witam was bardzo serdecznie w kolejnym challenge'u na moim kanale, ja jestem GrySim. Dzisiaj znajdujemy się w Fishing Planet i będziemy łowić w rzece Neherin. Co będziemy dzisiaj robić? Jak widzicie, tytuł coś ma ze spinningiem wspólnego, dokładnie jeszcze nie wiem, jak nazwie tutaj ten film. Jak widzicie, tutaj jest zawsze napisane, na co idzie, na jakie sztuczne przynęty idzie złowić rybę, czyli kopyto, twister i tak dalej. Przeszłem wszystkie ryby i potem przeszłem sobie w sklepie przynęty sztuczne i wybrałem trzy, na które ani jedna ryba z tej rzeki Neherin nie bierze. Czyli tutaj ślimak, larwa i rak. I na te trzy przynęty, no zobaczcie sobie, że nigdzie to tutaj nie pisze. Tutaj jest rak, no jako jedyna chyba rzecz, która jest, bo nie było innych rzeczy. Nigdzie tutaj nie ma ślimaka albo jakiejś larwy, nic w tym stylu nie ma. Dlatego dzisiaj zobaczymy, co uda nam się złowić na te trzy przynęty. Nie przedłużając, ja już lecę na tę rzekę. Ile tu mamy stanowisk? To jest dobre pytanie. Mamy cztery stanowiska. Cztery stanowiska to przez godzinę i co 15 minut zmieniamy stanowisko. 1, 2, 3, 4. Ja zaczynam łowić. Timer na 15 minut sobie tutaj ustawiam. I widzimy się. O, witam serdecznie. Pierwsza ryba po 50 sekundach. Uj, waleczna ryba. Oj, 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 oj. Na to wygląda, tak jest. Jest to młody bas wielkogębowy. Dobra, zmienimy przynętę. Na przykład jak złapiemy, no, po każdej rybie zmieniam przynętę. Teraz łowimy na larwę. O, jest ryba kolejna. Znowu waleczna. No, ty bo. No w ogóle oporu, żeby mi się nie zerwało. No, może się uda złowić coś innego na to. Chyba jedyna rzecz, no tutaj jest ten minus, że tylko sumik płaskogłowy bierze na to. Ale no nie było innej przynęty, dlatego wziąłem mimo to to. Zobaczymy, co się uda złowić na to. O kurde! Jakie branie nagłe. Się coś większego. Zobaczcie, że prawie się ściągać tego nie da. A jestem dopiero 7 minut na łowisku. Za 20 sekund mija połowa. Zobaczcie, że tego się ściągać nie da.
Co jest? Jak to jeździ? Już 2 minuty z tym walczy, nawet nie wiem, kiedy 2 minuty minęło. O co chodzi? Przecież ta ryba ma z 5 kilo na pewno. Tego się wyciągnąć nie da. To jest jakieś 7-6 kilo. Jak tak dalej pójdzie, to ja sobie szybciej wędkę popsuję, niż ją wyciągnę. Chyba się męczy powoli. Walka trwa już 6 minut. Wiem, że chyba Bergar nawet w Fishing Planet pół godziny chyba walczył coś koło tego. Z jedną rybą w Fishing Planet, nie? Więc... A miał dużo, dużo lepszy sprzęt ode mnie, ja nie mam dobrego sprzętu. Dobra, jest postęp. 29, 30, teraz jakby znowu się oddala. Dokładnie za minutę powinniśmy zmieniać stanowisko, a ja tu dalej będę siedzieć, bo to na pewno będzie trwać. Jedyny mój problem jest może taki, że ja mam za małą siatkę i mogę tylko ryby do 4 kilo brać. Jak ta ryba będzie mieć gdzieś 7-8, no to ja muszę wypuścić. O, właśnie w tym momencie minęła pierwsze 15 minut, a drugie 15 minut jeszcze nie będę włączać. Najpierw to wyciągnę i zaraz potem lecimy na drugie stanowisko. Ale metoda dobra, patrzcie, o. Cyk i znowu na środek, idzie ładnie ściągać. Gdzie to jest? Tutaj już. Przede mną, nawet nie wiem, co to jest, bo to się w ogóle nie wyskakiwało. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj! Jest! Szef sumów! O kurde, no właśnie o tym mówiłem. No to jest moja życiówka. 6,22 kilo. Prawie metr. 92,9 cm i prawie aż 300 dolarów bym za to dostał. No niestety nie mogę. I jakie to jest duże tego wziąć. Wypuszczam. Szkoda, ale no oczywiście zdjęcie sobie musi wlecieć. No. Życiówka oficjalnie została złowiona. No, wypuszczamy tą rybę. No to tak, dobra, to się zalicza. Czyli moja życiówka to jest 6,2 kilo, czyli musimy iść na polowanie większej ryby od tej ryby, co złowiłem. To jest oficjalnie moją życiówkę złowiłem w tym odcinku. Nie spodziewałem się tego kompletnie, nie? Druga miejscówka na ryby, tutaj idziemy. 15 minut od teraz jest. Czemu tu leży samochód? Dobra, nieważne. I zaczynamy znowu na ślimaka zaczniemy. Zobaczymy, co siądzie. Drugie 15 minut. 3 ryby na koncie i 3, no dwie takie średnie ryby, a jedna naprawdę, naprawdę fajna ryba. O, kurde, było coś. Było coś, tylko moja reakcja była za późna.
I mamy rybę. No, to bardziej będzie znowu bas wielkogębowy. Chociaż... No, raczej tak. Może też być szczupak, chociaż na ślimaka... No nie wiem, czy by szczupak na ślimaka szedł. O kurde. Zapatrzyłem się na tą rybę. Byłem w szoku, co ona w wodzie wyprawia. I zerwałem żyłkę. Jest, siedzi pierwsza ryba. W końcu. Nie ma ryby. Jaki duży luz na żyłce. Był hamulec na maksa. No co wy ode mnie chcecie? Patrzcie, siedzi kolejna. Siedzi kolejna ryba po chyba 10 sekundach, zaraz jak zarzuciłem. O, jak zwykle, kto by się tego spodziewał, jest to... Dobra, zmieniamy na ostatnie minuty na tego raka znowu. Patrzcie! Jaki zaczep! Noż nie gadaj. Jest, siedzi. Siedzi ryba. Ja nie wierzę. I w tym momencie, kiedy wyciągam rybę, koniec czasu. Przedostatnia miejscówka, idziemy tutaj. Sobie tylko tutaj wystartuję stoper. Siedzi. Kurde. Zamyśliłem się za bardzo. Ale jest kolejna ryba. No i to jest kolejny bas. Ja nie wierzę, jakiego mam pecha do tych basów, kurde. Jest szlak mnie trafić. Całe tutaj jezioro, całą rzekę wyłowię z tych basów. Siedzi kolejna ryba, podoba mi się to. Tylko wyciągnij to teraz. To jest coś walecznego bardziej już. Ale na pewno. No. Nie! O kurde! Aloza amerykańska. 900 gramów. O panie. Pierwsza ryba. Nowa ryba. Pierwszy raz ją w życiu złowiłem. Na co ona tak normalnie bierze? Robaka, guma, no to podobne, nie? Ale szybko brało, wzięło. Mało gębowy, mały, mały po prostu bas. Ale strasznie późno wziął, nawet nie zobaczyłem kiedy. Co to jest?
No znowu to ja nie wierzę, kurde. Bas małogębowy ma 620 gramów, ale bas wielkogębowy, który wygląda jak mutant, ma 500 gramów, albo nawet ten tutaj ma 200. Siedzi kolejna ryba. O, błagam, żeby to nie było znowu te gówno. Ja nie wierzę, kurde, pomocy, no. Siedzi. Dobra. Siedzi coś. Dobra. Idziemy na ostatnie stanowisko, tylko muszę tą wędkę teraz ściągnąć, bo ją właśnie zarzuciłem i wtedy wybiło timer, więc to szybko ściągam. Raczej nic nie siądzie przy ściąganiu. Tutaj, nie? Tak jest. No to jest naprzeciwko, nic specjalnego, nie? Będziemy rzucać o tak. Zobaczymy, może coś ciekawego siądzie. Zaczynamy z rakiem. Jakie branie, ja nie wierzę. Ale czemu bas? Czemu? Jest. Ciekawe, co to będzie. Jest to coś ciekawszego, bo to mocno walczy. Chyba kolejny sumik. Co to jest znowu? Kolejna taki 6-kilowy sum, czy co? Dawaj, wyciągaj to z tej wody. Już jestem wkurzony po tylu basach. To jest! No i odjechało mi to. Chyba idzie. Za ten kamień. Po rybie. Kurcze! Straciłem naprawdę coś dużego. Co tu się... Poprawiałem sobie słuchawki, widzieliście to? Niebieska ryba wyskoczyła. No, ostatni rzut. Ściągamy. Tutaj chyba tylko na tego raka łowiłem. Nie, na nic innego jakoś nie było tutaj, chyba tylko jedna ryba była, coś takiego. Ostatnie ściąganie. O! Patrzcie, patrzcie, odpłynęło. Dobra. Dobra, to są nasze ryby. To wszystko złowiliśmy. No ile tych basów było, to ja nie wiem. To by było wszystko. Tu byliśmy, dobra. Wychodzimy.
Rekord własny w dzisiejszym odcinku pobity, ale to tak się nie zakończy. Będzie kolejny odcinek, gdzie będziemy próbować jeszcze raz pobić ten rekord. Więcej niż 6 kilo trzeba coś złowić. Będzie ciekawie. Dobra, ja sobie to wszystko tutaj rozpiszę i my się widzimy w Excelu. Dobra, tutaj to mamy rozpisane, wszystkie cztery stanowiska. Na pierwszym stanowisku tylko trzy ryby, dwa basy wielkogębowe, 32,8 cm i 37,1 cm. Jednego wynosi waga 532 gramów, a drugiego 466. Potem był tutaj mój rekord osobisty ryby, sum płaskogłowy, 92,9 cm i 6,222 kg, czyli 6 kg 222 gramów. Na drugim stanowisku też trzy ryby, trzy basy wielkogębowe, 32,0 cm, 26,1 i 26,6. Pierwszy 500 gramów, drugi 264 gramów i trzeci 282 gramów. Trzecie stanowisko dało najwięcej ryb. Młody bas wielkogębowy mieliśmy raz 29,0 cm, 379 gramów, a loza amerykańska raz 36,8 cm, 0,851 kg. Bas małogębowy mieliśmy, młody bas małogębowy 3 razy, 27,6 cm, 28,8 cm i 29,4 cm. Potem waga no to 323 kg, 371 kg, 323 gram, 371 gram i 396 gramów. No i potem był jeszcze bas małogębowy, tutaj błąd jest. Tutaj powinno być to inaczej. Małogębowy 34,7 i 620 gramów. Czwarte stanowisko dało nam jedną rybę, czyli młody bas małogębowy 29,4 cm i ważył 398 gramów. Łączna waga wszystkich ryb razem wynosi 11,604 kg i jakby się ryby koło siebie położyło, wyszłoby nam długość prawie pół kilometra, 457,2 cm. To by było na tyle z dzisiejszego materiału. Mam nadzieję, że Wam się takie materiały jak ten podobają. Jak tak, to zostawcie lajka, zostawcie też suba, żeby Was kolejne materiały nie ominęły. I to by było na tyle. My się widzimy w kolejnym odcinku. Nara.